Cześć, pokażę Wam dzisiaj, jak działa edycja lustrzana. Stworzymy nowy dokument. OK. Utworzymy sobie wielokąt. Tutaj możemy zmienić jego bo ilość boków i tak dalej. Stawmy sobie na pięć. Teraz pokażę Wam, jak działa edycja lustrzana. Chodzi o to, że wybieramy sobie narzędzie kształt i łapiemy za któryś z węzłów. W ten sposób możemy tutaj tworzyć różne ciekawe figury. Możemy też działać na krzywych. Bardzo ciekawe. Opcja to daje nam ogromne możliwości do popisu. Możemy tworzyć bardzo różne loga. Świetna zabawa jest przy tym. Powiedzmy, że zostawię to tak. Teraz wejdę w efekty, środki artystyczne. Biorę sobie stąd ten efekt. To nie koniec, możemy jeszcze to wszystko modyfikować. To wszystko, co dzisiaj chciałem pokazać. Cześć.